Cześć widzowie, witajcie w drugim odcinku z serii w Minecraft z Kasztanolo,
Siemane maneczko.
z Burgerem
Siemanko burgerki, tutaj Burgerek, a dzisiaj jestem na odcinku Kusara.
Halo.
i z Leniem, którego nie ma na serwie, bo poszedł na obiad.
<laughs>
W międzyczasie, gdy nie nagrywałem, wykopałem trochę żelaza, yy, trochę dołożyłem yy, okien, dlatego w tym odcinku póki co pójdę pokopać yy, piasek, ponieważ nam się skończył na wyłożenie okien.
Ej, ej, według was to jak, jaki ja, ja, ja mi się by, by, by się opłacało robić dach?
No zwykły płaski.
Nie, moim zdaniem tobie by się opłacało zrobić... Ja mam ciekawy pomysł na tak, że robisz z dwóch stron jakby takie, takie schodki, a, ale z, z dwóch bocznych stron nie robisz schodków, tylko robisz jakby zejście w dół i nad tymi dwoma stronami robisz, robisz w długi, em, tam robisz długie z płotków, tam robisz na sześć płotków do przodu taką rurkę i na, koń, i na samym końcu rurki będzie jakby lampa, to będzie dobrze wyglądać.
Dobra, to mi potem, to po, potem ze mną zrobisz ten dach, bo ja nic nie zrozumiałem, ci powiedziałem.
Okej, no to potem ci będę mógł zrobić dach, jak będziesz chciał. Bo ja mam ci naprawdę bardzo fajny pomysł na dach.
No dobra. No dobra. Ej, ja bym chyba w sumie chyba na dachu zrobił piekarnię. Znaczy, no, tam gdzie są piece, wiesz.
Piekarnię? Będę tam piekarki robić.
Pieczarkę zrób sobie na dachu. Zrób sobie pieczarkę na dachu.
Nie, no, ale chyba wiecie, o co chodzi.
No ja wiem.
To się nazywa huta.
A ja mam bardzo fajny pomysł na kopalnię.
Jestem bardzo wkurzony,
Czemu?
ponieważ zabraknie mi jednego żelaza do zrobienia spodni, żeby mieć pełną zbrojkę.
Ja mam w ogóle le pół, pół staka żelaza, bo, bo, ko-, bo akurat ja mieszkam koło cave'a.
Ej, dasz jedno żelazo? Pół staka ci starczy na zrobienie wszystkiego.
Ale ja już mam wszystko oprócz hełmu.
A ile ci zostało żelaza?
No mówię, że pół staka mam.
A gdzie mieszkasz? To ja bym chciał jedno żelazo.
Um, jak jest domek Błażej, Błażej chyba ty,
Ja bym chciał...
A nie, cztery.
Bła, Bła, jak jest domek Bła, Błażej, um, byś zaprowadził tam Karola, bo, ja, bo ty chyba jedyny, bo ty i Bartek wie, wiecie, gdzie ja mieszkam.
No, czyli tylko ja nie wiem. Bo ja potrzebuję cztery żelaza.
Nie, Kuba też nie wie, Kuba też nie wie, nie wie.
No, bo ja potrzebuję cztery żelaza od ciebie. Ej, którędy Błażej prowadź?
Dobra, chodź. Gdzie jesteś? Chodź.
A burger, a dałbyś mi ze trzy żelaza tylko na kilo? Bo ja w ogóle nawet żelaza jeszcze na tym tej świecie nie wykopałem.
Dobra.
A ty coś będziesz robić z żelaza?
Nie wiem, będę musiał pomyśleć.
Ja tylko cztery żelaza potrzebuję.
No to Błażejowi daję trzy, raz, dwa, trzy. I jeszcze musi tutaj mi się... Czekaj, i jeszcze, ale musi mi się jeszcze przepalić, jak chcesz cztery.
Ej, to dasz mi cztery nieprzepalone?
Zabrałeś mi...
To jest...
Zabrałeś mi... Ktoś mi zabrał całe żelazo ze skrzy... A nie, mam wyku, okej.
Ej, to dasz mi te trzy? Znaczy cztery?
Mam trzy... Mam trzy weku, a jeszcze się mi tutaj przepala.
To mogę tą jedną się teraz przepali?
Tak.
Dobra, to ja idę do bazy. A Wiktor, jesteś moim takim dalekim sąsiadem, bo mieszkasz koło mnie.
Jak? Pokaż, gdzie mieszkasz.
Chodź, zobaczysz mój dom, bo już jest skończony, tylko szyb jeszcze nie włożyłem.
Ok.
Ja też chcę zobaczyć twój dom.
A ty teraz nagrywasz, husar?
No tak.
Ok.
To kolejny odcinek, bo będzie maraton.
Wiem.
Będzie kilka odcinków dziennie. I Wiktor, jedna się zmieni, to będą okna i może jeszcze jakiś dach zrobię lepszy.
A, czyli tak jak zwykle robisz dom.
Jest, mam żelazo, wykopałem mam...
Nie, rzadko robię akurat takie domy, tak szczerze.
A nie, robiłeś par- na paru serwach taki dom.
A nie tylko na M C S.
Nie, nie ty, jeszcze na tym twoim, jeszcze na dwu, twoich dwóch serwach.
Ja chcę zobaczyć.
A i w, w ogóle, no w sumie często robię domy z takiego drzewa.
No właśnie mi o to, o to drzewo chodziło.
Ej, masz jedną sztabkę przy sobie, to bym zrobił jedną bardzo przydatną rzecz.
Nie mam.
Dobra, to jak będziesz miał...
Bo ja, bo ja nic nie miałam, bo ja nic nie miałam, wszystko mi się przypalało.
Bo mam pomysł, co fajnego możemy zrobić.
W ogóle, Karol, tak za, w ogóle tak zauważyłem, że ty mieszkasz, że mieszkam bliżej ciebie niż Błażeja.
Ale ja mam jeszcze pytanie.
Ej, chodźcie spać.
Ja, o, ja miałam sobie skraftować łóżko przecież.
No ja idę.
No to sobie skraftuj. A niechcący walnąłem w mikrofon, więc mógł jakiś dźwięk być nieprzyjemny.
Burger, weź wyjdź z serwa.
O mat. Wyjdę, no bo koło mojego domku są dwa szkielety, to wolę wyjść.
Uważaj, chodź spać.
Koło mojego, ko, raczej koło mojego miejsca, gdzie ma być domek, są dwa szkielety, jeden creeper i dwóch zombiaków.
Ja jest, ja śpiewam.
Aha. A na razie nie będę zakładał zbrojki.
Już pewnie jest dzień, no. I te zombiaki mi zniknęły, więc się cieszę.
A muszę iść pozbierać drewno.
A ja muszę zabić jedną krowę, bo jedzenia nie mam.
Ja potrzebuję dużo drewna. Ja mam dużo jedzenia akurat. No co mnie walisz, ty szkieletorze? No. Zakończył swój żywot.
W ogóle ja mam już piec, piec hutniczy.
Ja właśnie nie umiem go skraftować, dlatego nie mam.
A. Dla mnie to jest łatwy crafting.
Ej, jak,
No ale ja nie wiem, czy jest trudny, czy łatwy, tylko po prostu nawet go nie widziałem nigdy.
ej, jak coś, jak co, jak chcecie, to mam wypolerowany dioryt.
Ja nie chcę.
Ja też. O, i tak jest fajnie. Czekaj, da się wejść? Da. Dobra.
Ja idę pochodzić, ja sobie pochodzę po tym świecie i pozabijam zwierzęta.
Ktoś, ktoś zobaczyć, jak mi się zmienił.
Okej.
Ktoś zobaczyć, jak mi się dom zmienił, bo ja ogólnie teraz zrobiłem, mamy już wejście do twojej kopalni praktycznie.
Hmm.
Chyba zaraz pójdę zobaczyć, jak wygląda dom Bartka, bo go jeszcze nie widziałem.
Ja... On jeszcze nie zro-, nie, on jeszcze nie zrobił swojego domu.
A zaczął robić?
Ja ogólnie idę do Wiktora i do Karola domu, bo ja nie wiem, gdzie ma Karol dom. Ja tam nie wiem, gdzie ma Karol dom akurat.
No to idź na kordy, które napisałem na czacie, Kubie.
Nie. Dobra, ja już tych kordów nie widzę, postaram się poszukać. Po prostu jak ja, ja idę do, teraz do biomu świerkowego i mamy...
Czekaj, wyjdę, to może mnie zobaczysz. O, kaszkun.
O, siema!
Oj, chciałem, po to chciałem cztery, a nie jedno żelazo, Wiktor, bo żeby móc robić wiatr, żeby robić water skilla. Żeby nie tracić y, H P od małych wysokości.
A ty tutaj masz domek?
O, nie zawsze się udaje na takich krzywych terenach.
A no, ale ty rzadko robisz takie domki, nie?
No, na M C S ostatnio taki domek robiłem i na moim tym serwie, takim, wiesz, takim jednym.
Tym na twoim serwie, nie, na dwóch twoich serwach, tym twoim pierwszym serwie i twoim drugim serwie.
No, na M C S i na tym Karo coś tam.
Tak.
Ja tylko nie wiem, gdzie ma Lenio domek i tyle.
O, chodź Błażej, on jest moim sąsiadem.
Ja tak samo.
Ja wiem, gdzie on ma dom. On mieszka na tej górze koło mojego domu.
Ale w ogóle niby mieszkamy daleko, a jednak blisko.
No, tworzymy taką osadę. O, tam jest dom Lenia na tej górze.
No bo niby miesz-, niby mieszkamy siebie daleko, ale jednak nie aż tak daleko.
Tam jest jego baza. No.
A to jest chyba najlepszy serwer dotychczas.
No.
No i on jest przez dwadzieścia cztery H włączony, więc, więc nie będzie trzeba rzucać
No.
I tak bojowa.
kamieniami w okna, nie będzie trzeba rzucać kamieniami w okna, żeby włączyć serwer.
Ej, nie róbmy na tym serwie żadnych pranków, takich mocniejszych. Na przykład wysadzenie domu.
Możemy robić... No, to takie to...
To słabe. A na przykład kradzież... Nie no, tego też nie.
Nie. Po prostu nie prankujmy się na tym serwie.
Ej, Błażej, ja powiedzieć tobie jedną rzecz.
Tak jedyne, jedyne prankowanie, jakie można, to słowne.
Na każdym serwerze... Ej, Błażej! Błażej! Chciałam tobie powiedzieć, że, że ja na każdym serwerze kradłem od ciebie jakieś itemy, jak czegoś nie miałem.
No.
Ja ciebie też. Zawsze żelazo od ciebie kradłem na tam, tym naszym wcześniejszym serwie.
O no! No, Karol, ty ode mnie kradłeś często żelazo.
Nie, akurat od Błażeja. Z tej wspólnej skrzynki na środku zawsze kradłem żelazo. Tam zawsze było sporo żelaza.
Tak, ale też, często, ale też czasami cho- chodziłeś do mnie, jak nie było w tamtej skrzynce.
Nie, bo wtedy jeszcze nie miałeś bazy, jak musiałem kraść żelazo. Wtedy, bo jak nie miałem dużo żelaza.
Aha, to nie pamiętam.
Bartek ci kradł. Lenio.
A, no tak, Bartek mi kradł żelazo.
Naprawdę każdy mi kradnie rzeczy zawsze.
On ci wszystko kradł.
To ty, ty na tym serwie nie kradnijcie, serio.
Okej.
A ja kradłem takie rzeczy, e, Błażej, ale ja od ciebie kradłem takie rzeczy jak drewno albo patyki.
Tam się ludzie się i tak... Aha.
Jestem.
Siema Bartek, jakby coś, to nagrywam kolejny odcinek, bo robimy maraton.
Ale to nie Bartek, tylko ku... A nie, Bartek, no. Jakby coś jest nagrywany kolejny odcinek, który będzie wrzucany jutro.
Ej, Lenio, chcesz zobaczyć mój dom? Chcesz zobaczyć mój dom?
I Bartek, jak coś, to już prawie kończ, już wykańczam mój dom.
Ej, i Bartek nie usłyszał, to na tym serwie nie róbmy pranków.
Ej, mogę wam coś powiedzieć?
Nie.
No mów.
Dawaj.
Nie musicie się obawiać z tego powodu, że mam name taga.
No i...
I?
Na przykład farmę żelaza.
A.
Ja idę do Bartka na górę, bo na górach może być węgiel, a nie mam węgla.
No jest bardzo dużo tam węgla.
No ja, ja, ja mieszkam koło gór, to też jest koło mnie bardzo dużo.
Tu na jakby Bartek nie było tego wodospadu, to tu jest bardzo dużo węgla.
O, węgiel.
Ale ja mam do ciebie szybkie wejście tym wodospadem. A, ty masz taką... A nie, to jest farma śniegu, a nie lepianka. Jak coś Bartek, to już mam wszystko żelazne.
Spoko.
Znaczy miecz, znaczy kilof, siekierę i zbrojkę. I ten śnieg trochę przeszkadza, bo nie widać węgla. No ale tutaj jest już węgiel. Pamiętam te czasy, te pierwsze serwy. Nie, Boże, ja miałem więcej serwów. Ja jeszcze miałem ten K C D C, L O C, czy takie coś. To jeszcze na tym serwie miałem. Był jeszcze ten serw mój.
A no tak!
No.
No.
Jeszcze na tym serwerze miałeś taki domek.
I to był serw, na, to był ostatni serw, na którym robiłem kamienne domki. Bo najpierw mówię, myślałem, że drewniane są ładne, później, że koblowe, a na końcu, a teraz myślę, że drewniane są jednak ładniejsze.
Albo jeszcze ten zgrifowany Kuby. Albo jeszcze ten zgrifowany, co y, Kuba go cały czas grifował.
O, to jest M C S.
To był mój, mój pierwszy serwer.
Kurde, zbyt mnie kusi, muszę to zrobić.
A co?
Dobra.
Wiktor już może się domyślać. Bo jestem w cave'ie, Wiktor.
Portal, bo zauważył lawę.
Właśnie.
Ja też mogę zrobić.
Zauważył law... Zauważył lawę i teraz robi portal.
Ale blisko bazy. Zrób ten za swoim domkiem, bo tu masz lawę za swoim domkiem.
Ale bajorka mi chodzi, że znalazłam.
Mm. Wiadro mi się nie udało i straciłem sporo H P.
Sadkę. <gasps> Diaksy!
To jest.
Oka.
Pozdro.
A nie masz achievementa.
Bo teraz podnoszę właśnie.
O.
W sumie Bartek mnie za...
Ile? Sześć, sześć trud.
Dobra, tyle co mam mi starczy węgla. Znaczy jeszcze trochę.
A ja jako pierwszy będę miał taką lepszą kopalnię jakby, bo ja od razu będę miał schodki.
Co?
Ja nie będę robił takiej kopalni. Ja będę kopał po prostu do dołu. I szukał rzeczy.
A wiecie, na jakim poziomie znalazłem te diaksy?
O, żelazo.
No jaki?
Jakim?
Dziewiątym.
Ej, ty masz prędzej diaksy niż żelazo.
Tak było. To proponuję ci, abym najpierw zaznaczył te diaksy.
Idę się kopać, idę na dwunasty poziom i będę kopał diaksy.
Kilo! Kilo.
Ej, Bartek, jakby jak przyłączymy serwa na jeden siedemnaście, to koło twojego domku będzie dużo sypkiego śniegu.
Nie będzie, no bo już serwer, no bo
Nie?
Nie.
jak przełączymy na jeden siedemnaście, to jakby serwer em, zrobi coś takiego, że rzeczy, które były zrenderowane, zostaną takie, jakie były, ale jakby coś, ale nowo, nowo odkryty teren będzie jeden siedemnaście.
No to szkoda, bym chciał mieć sypki śnieg. Bo bym mógł robić wtedy wiadro w nederze.
Oj, tak, ja też bym chciał sypiście.
No, szybki śnieg jest bardzo dobry.
Ja, to, dla, jak dla mnie to jest najlepsza sytuacja.
Ej, wpadłem do jakiejś... Co?
Robię jeden pas.
Co? Ej, ja wpadłem do jaskini i mam diaksy, bo wpadłem do jakiejś jaskini. A tutaj są na widoku diaksy.
Holo.
I to aż sześć diaksów.
Tak w ogóle, tak w ogóle to miałem jeden na jeden z wiedźmą.
Dobra, jestem na dwunastym...
O kuźwa.
Jestem na dwunastym poziomie. Mogę się, za... mogę się zacząć kopać.
A już! A! Trujące, te gówna trujące mnie gonią.
Chodzi ci o pająki?
Tak.
Dobra.
To są najbardziej upierdliwe chyba stworzenia w grze.
Diaksy! Ja się kopię na dwunasty.
Burger cały czas diaksy znajduje.
Ja po nagraniu będę kopał diaksy.
Ale chłop, ale chłop na X-rayu, ale chłop jest na X-rayu.
Nie?
Ja będę kopał dopiero po nagraniu diaksy, bo nie chcę na razie marnować na to czasu na nagrania. To by było żmudne, a ja nie, nie, nie umiem robić cięć.
Ej, ale ja nie jestem na żadnym X-rayu.
A ja nie umiem robić cięć.
Ej.
A ty na, ty na, ty, ty teraz... Ej, Karol, a może ty zrób live'a z kopania diaksów?
Nie, nie chcę robić live.
Ej, ej, Bartek, chciałam tobie powiedzieć, że ja nie kopię na X-rayu, bo ja kopię na sposobem, gdzie idę na dwunasty poziom i robię tunel, tunel dwa na dwa.
I tak by nikt ich raczej nie oglądał. To sposób głośnego. Ej,
Ale dwa na, ale dwa na dwa to jest słaby sposób, moim zdaniem.
Mój też. Znaczy nie na dwa...
chodźcie spać.
Chodzi mi, że robię poka-, wyś-,
Lepiej, lepiej robić, lepiej robić jeden na dwa.
wy-,
Ej, ktoś mi ukradł łóżko. A nie, jednak mam moje łóżko.
wysłałem zdjęcie, jaki tunel robię.
Ja będę się z nim robił to burgerka.
Ej, czemu? A dobra, chodźcie spać. Kto nie ma łóżka przy sobie.
Ja wyszłem z serwera, bo ja wyszłem z serwera, bo moje łóżko jest na górze.
No to wyjdźcie z serwa, kto nie ma tego.
Już tylko zjem.
Dobra.
Ja na tym serwerze idę po...
Dobra, ja Z, ja ze dwóch chwilę. Ja chwilowy ze dwóch.
Hmm, co by porobić? Mam plan.
Wykonam go sam.
Jednak nie. Miałem sprowadzać jakieś zwierzęta do mojej bazy, ale jednak nie chcę. Ale farmę zrobić, to ja już zrobię.
Ej, a ile potrzebujemy tych torów?
Nie wiem. Ej, Bartek, robimy wspólną farmę pszenicy? Znaczy ja ją zrobię, ale będzie wspólna.
Pająk nietrujący. Lewy.
Ej, Bartek.
Ty, mam, dobra, dobra, możemy, z-, mam nasiona buraków.
No to git. To będzie na naszej farmie. Zrobimy wspólną farmę.
A buraki są rzadkie.
No, ale słabe. Jedyne, co można z niej fajnego robić, to handlować z wieśniakami.
Em, zrobić zupkę i potkę.
Płotka?
Mhm.
To git. To będziemy hodować buraki. A masz nasiona buraka czy buraka?
Nasiona.
O, to git. Zaraz wykopię trochę dirta i przygotuję nam teren pod...
Ej, mogę się do ciebie tepnąć?
Możesz.
Ej, bo chyba mam mob spawner, mam chyba mob spawner. A nie mam wielkiego cave'a, ja pierdzielę.
Dobra, Bartek, jak coś, to tutaj będzie nasza farma, tu gdzie teraz na tej polance, tu.
A masz wszystkie nasiona.
Ale kakaowca... A dobra, to było buraka, ja myślałem, że...
Macie kakaowce?
Nie, myślałem, że to był y, kakaowiec, to była nasiona buraka.
Nie, nie, nie mamy kakaowca, jeszcze nas nie stać.
Nie, myślałem, że to jest dy... by kakaowiec, to było nasiona dyni, bo tak się zbagowało i było czarne.
No.
A. Ej, Bartek, ja kopię takim tunelem, jaki widziałeś.
A nie, z-, a nie zrobiłem, a nie, a nie zrobiłem w końcu tego portalu z tego powodu, że się zbyt na diaksy sfokusowałem.
A.
Wiem, że to Wiktor brz- brzmi dziwnie z moich ust, że nie zrobiłem portalu.
No.
Ja od Wiktora podwalę.
Idziesz umy... Idziesz...
No nie wierzę, że mnie tak szkielet zabił.
Diaksy!
No kur...
Tylko ja i Karol nie miałem diaksów jeszcze na tym serwerze.
Nie będę miał zaraz, tylko jestem zajęty.
Ej! Karol, Karol, chodź, bo tutaj jest koń na krawędzi, musimy mu pomóc.
Ale zaraz, no. Chcę mu pomóc, bo jestem zajęty robieniem naszej farmy.
Ej.
No.
Potrzebuję d- trzech villagerów.
Nie mam.
A wiesz po co?
No, żeby zrobić villagerownię.
Raczej y, tak, bo, bo nie, dwóch villagerów potrzebuję na bobodziarkę i jeszcze przy okazji zrobię... Czekaj, Karol, ja na chwilę idę na Z W do twojego domku, okej?
Okej.
Ja mam jakiegoś mega farta.
No.
Ej, Wiktor?
Ale naprawdę bez X-raya.
Ej, Wiktor?
No.
Mam pytanie. Jak dynię posadzę jedna za drugą... Znaczy, nie, czekaj, tepnę się do mnie. Co robisz?
Ale dynia... A nie, nie tepaj! No bo ja kopię.
Dobra, dobra. O, patrz! Jest pszenica, dwie kratki odstępu, ale dwie kratki... Dobra, nie umiem się tego wytłumaczyć. Po prostu...
Ale, ale dynia, pamiętaj, że jak ona rośnie, to ona rośnie tak, że ona rośnie, że jakaś jej, że ona rośnie koło tego, go jak ją zasadziłeś.
Ale za sobą, a ona może za sobą urosnąć, bo za, so... bo za dynią postawiłem kolejną dynię.
Ona może za sobą, ona może za sobą, przed sobą, obok siebie.
A jak jest to za nią, to ona urośnie koło?
Nie, raczej ona musi mieć jedną wolną kratkę i to musi być dirt.
Mhm. Ale jedną wolną kratkę dookoła siebie.
Tak.
Ale ona jest w wodzie.
Ej, przez to, że ja kopałem węgiel, znalazłem diaksy.
Ale ona jest w wodzie. Dru- jedna kratka jest w wodzie.
No nie może na wodzie urosnąć.
Ile ty, burger, masz już diaksów? Ile ty, burger, masz, masz już diaksów?
dwadzieścia cztery.
Aha, to ty masz większe szczęście od diaksów ode mnie, bo ja kupowałem godzinę i nie mogłem znaleźć ani jednego diaksa, ty kopiesz dziesięć minut i masz dwadzieścia sześć.
A ja wtedy jak byłem na Z W, ja wtedy jak byłem na Z W, to przecież jakieś, to przecież jakieś, jakąś chwilę kopałem, bo zapomniałem się ociszyć. Okej.
Ja tam się męczę z kopalnią moją, żebym miał do dwunastego poziomu i bym mógł już sobie normalnie kopać. Bo ja, ja idę pod bagno się podnieść.
A ja w ogóle sobie skraftowałem cztery żelazne kilofy, zostały mi już tylko dwa i lawę znalazłem. Ale przez to, że ja się kopię na dwunastym poziomie, to ta lawa się nie, to ona się na mnie nie wylewa, tylko ona jest pod moimi nogami.
Okej. Ja później będę się kąpał na ten sposób, co Wiktor, żeby znaleźć diaks.
Posłuchajcie, em, zagadka dla was.
Ja wiem.
No.
No.
W której wersji został dodany obserwer?
Co to jest obserwer?
Nie wiem.
jeden osiem osiem.
A, wiem, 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 ja wiem, ja wiem. Obserwer został dodany w jeden sześć.
jeden sześć.
Em, a ty jeszcze, Karol, obserwer?
Ja powiedziałam w jeden sześć jeszcze przed Wiktorem.
Nie, ja, i,
Nie. Jeden, jeden, jeden jedenaście był update Redstone'a.
na serio i wtedy został dodany?
Tak.
Dobra, to do zobaczenia widzowie, to na tyle w tym odcinku. To już drugi odcinek z maratonu. Do zobaczenia.